Zostały połączone kanałem Warta-Gopło, rzeki Noteć i rzeka Warta i w ten sposób otrzymaliśmy szlak wodny o długości prawie siedemset kilometrów, dokładnie niecałe sześćset dziewięćdziesiąt.
Zasady, proszę Państwa, są takie, żebyśmy, żeby to było jasne. Za chwilę wyświetlę dwa pytania konkursowe. Poproszę Państwa o udzielenie odpowiedzi na te pytania. Podanie swojego imienia i nazwiska oraz adresu.
Warta jest przepiękna, jest jedną z najpiękniejszych naturalnych rzek Europy. Jest tych rzek w Polsce niewiele, tak jak na, znana Biebrza czy, czy Narew w swoim jednym z odcinków, a, i, i kolejną z nich jest Warta. Także naprawdę ma, możemy być dumni z tej rzeki. Rzeka nigdy nie była regulowana, więc ma przepiękne krajobrazowo brzegi, przepływa przez cztery parki krajobrazowe, przez jeden narodowy, a poza tym przez liczne obszary Natura dwa tysiące. Można spotkać zwierzęta, ptaki i naprawdę cudownie się zrelaksować. Powstały również z środków unijnych w ostatnim okresie piękne przystanie przystosowane do obsługi jacht, jachtów motorowych.
Pozdrawiamy Beskidzką Piątkę i organizujemy konkurs nazwy Wielkopolskiej Organizacji Turystycznej.
I to był właśnie ten kluczowy moment, w którym powiedzieliśmy tak, teraz jest czas na to, żeby pętlę promować.
Odpowiedź pierwsza dwadzieścia dwie miasta i gminy.
Były możliwości pozyskania środków z Unii Europejskiej, które w znacznym stopniu pomogły nam przygotować taką profesjonalną ofertę.
Odpowiedź druga atrakcja ulubiona Ostrów Tumski.
Do, na, mam tu na myśli y, przede wszystkim y, wyprodukowanie y, odpowiednich wydawnictw.
Zwyciężczynią jest pani Oliwia Mańka. Brawa dla zwyciężczyni.
Y, naszym hitem jest y, przewodnik nawigacyjny po Wielkiej Pętli Wielkopolski, który został przygotowany na papierze, który nie, nie można praktycznie zniszczyć, bo ani się go nie podrze, ani się nie zamoczy.
Bardzo zwyciężczyni.
W samym przewodniku są bardzo istotne informacje dla nawigacji. Cała pętla jest podzielona na odcinki, razem jest ich dwadzieścia osiem.
Oliwii bardzo dziękuję za konkurs, za odpowiedziane na pytania. Poznania.
Każdy odcinek ma swoją bardzo szczegółową mapę.
Mam nadzieję, że udało mi się pokazać też mnóstwo atrakcji dookoła miasta, które no, są znane.
Tam, w tych miejscach, gdzie są śluzy, zawarliśmy również zdjęcia lotnicze tych śluz, żeby można było się zorientować, jak przez tą śluzę można przepłynąć.
Jest Poznania.
A poza tym każdy, każda mapa ma swój opis i każdy kilometr, który jest ważny dla nawigacji, jest tam bardzo dokładnie opisany, czyli gdzie jest marina, jak wyposażona, numer telefonu, jak jest śluza, też również numer telefonu, godzinę otwarcia, informacje, gdzie znajduje się jakiś prom, czy jakaś linia, czy most jak wysoki, co dla jachtów jest, ma bardzo duże znaczenie. Bardzo dziękuję Fundacji Wielkopolskie Wioślarstwo za współpracę w przygotowaniu tego, tej prezentacji. Powierzchnię otrzymaliśmy gościnnie od Polskiej Organizacji Turystycznej i profesjonalna prezentacja, jak łatwo można pływać łodziami wiosłowymi po, naszym, po naszych rzekach. Myślę, że wielu osobom uświadomi, że nie ma się czego bać, że to jest proste, że to jest przyjemne. No na pewno zachęci wiele osób do tego, żeby skorzystało z oferty turystyki wodnej w naszym pięknym turystycznie regionie.